Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, moi drodzy, po raz pierwszy zgramy sobie w Levels P V P na moim serwerze. Dokładnie tak, nagrywam to w poniedziałek o godzinie e, trzynastej zero zero. Wy pewnie jesteście teraz w szkole, ja, nie, ja do szkoły nie poszedłem, bo e, dopiero wczoraj wróciłem z obozu i chciałem sobie odpocząć. Ale zaraz powiem wam, jak było, co robiłem i tak dalej, ale zanim to, em, to chciałbym wam powiedzieć, że standardowo w opisie pod tym materiałem co pięćset łapek w górę będę wrzucał wam e, vouchery na SuperVIP'a na trzydzieści e, dni. Te vouchery będą pojawiały się już regularnie, nie tak jak to było w, w zeszłym tygodniu, gdzie e, no, pojawiały się z dosyć sporym opóźnieniem na tym fanpage na Facebooku, e, no ale wtedy niestety... E, Wtedy niestety e, nie miałem czasu nawet zajrzeć, zaraz wam opowiem właśnie e, dlaczego, więc, więc wszystkiego się na pewno e, dowiecie. Mimo wszystko w dzisiejszym odcinku także będę chciał opowiedzieć wam o tym trybie, powiem wam, e, jakie zmiany się tutaj szykują, co chcemy poprawić, co chcemy dodać i tak dalej, także, e, także warto, żebyście chyba obejrzeli ten materiał i bardzo was proszę, abyście też e, dali, postarali się odpowiedzieć na, na pytania, które będę wam zadawał, ok? Bo chciałbym się też tutaj dowiedzieć kilku rzeczy od was, chciałbym poznać wasze zdanie na, na, na jakieś tam różne tematy, także jeżeli możecie, to postarajcie się wysłuchać tego, ten materiał do końca, a potem e, w komentarzu napiszcie, no, od-, odpowiedzcie mi po prostu na to, o co was e, pytałem. Dobra, moi drodzy, zaczynamy od samego e, obozu. Na obóz pojechałem w zeszłą niedzielę i wróciłem e, wczoraj. Nie było mnie mm, praktycznie cały tydzień. Miałem tam dla was nagrane e, trzy albo cztery materiały, wiecie co? Cztery materiały, tak, miałem dla was nagrane cztery materiały. E, Pierwszy odcinek to był konkurs, informacja o konkursie, drugi to były Skywarsy, e, potem było Double Trouble z Blowem i, i, i ostatni już odcinek, em, który miałem wrzucić w trakcie mojej nieobecności, to były e, The Walls. Wszystko było e, ładnie, pięknie, dopóki nie wrzuciłem Skywarsów, bo e, pod materiałem ze Skywarsów dostawałem mnóstwo komentarzy, że nie da się oglądać materiału, że, że przy jakimś tam minucie i sekundzie się e, obraz zatrzymuje. No i niestety musiałem ten materiał dać na e, niepubliczny. Nie jest to ani moja, ani wasza wina, jest to po prostu wina e, YouTube'a, który który nie pozwolił tak naprawdę mi zachować tego e, materiału. To widziałem, że ludzie się oburzali, dawali łapki w dół, więc pomyślałem, że chyba nie ma sensu tego e, zatrzymywać, skoro YouTube ma te problemy. No i dałem ten materiał na e, niepubliczny. Osoby, które tam mia-, mają jeszcze jakiś, ja-, jakoś link czy coś, mogą sobie go e, zawsze obejrzeć, ale tak to już nie znajdziecie go e, po prostu na moim kanale. Em, mam, myślę, że, że, że niedługo nagram odcinek Skywarsów w ramach rekompensacji za to, że po prostu tego odcinka e, nie było. Poza tymi Skywarsami wszystko było ładnie, dziękuję wam za waszą aktywność, dzięki za łapki w górę, dzięki za komentarze, bo, bo było ich naprawdę e, sporo. Widziałem, że bardzo, bardzo mi się spodobał także ten materiał z Blowem, e, bo miał on ponad czterdzieści tysięcy wyświetleń, także to jest naprawdę bardzo, e, bardzo dużo. Sama minigierka jest fajna, myślę, że właśnie z Blowem też całkiem fajnie nam się To nagrywało, więc pewnie, pewnie przez to wam się spodobało, także jestem tutaj e, jak najbardziej zadowolony. No i mam nadzieję, że ten materiał także wam się tak, e, tak bardzo e, spodoba. Dobra, jak widzicie, jesteśmy już, em, jesteśmy już po pierwszym etapie. Na tym etap, na pierwszym etapie zbieraliśmy drewno, zbieraliśmy jedzenie, mogliśmy tam także pozbierać sobie trochę trzciny, jeżeli mieliśmy ochotę. E, no i na, jesteśmy na, na etapie drugim. Na czacie pojawia się informacja, że, e, że kolejny etap został otwarty, no i znajdziemy tutaj kamień, żelazo oraz węgiel. E, zobaczymy, czy, czy uda nam się to znaleźć, bo przyznam szczerze, że grałem już tutaj e, kilka rundek i, i jest problem z tymi surowcami, jest ich troszeczkę e, za mało, tak mi się przynajmniej wydaje i to, to będziemy musieli chyba tutaj e, poprawić, bo, bo jakoś tak miałem problem, żeby znaleźć więcej niż trzy cztery żelaza, także to jest chyba e, troszeczkę za mało, no i postaram się, postaram się także właśnie e, to ogarnąć. To jest jedna rzecz, którą na pewno musimy tutaj zmienić. Bardzo proszę, abyście napisali w komentarzach właśnie, e, co chcecie, abym, abym tutaj, e, abyśmy tutaj jeszcze zmienili, co, co mamy dodać, usunąć, tak jak mówię, bo, bo to, to zauważyłem, to, że jest za mało surowców, zauważyłem, czekamy także tutaj na nowe mapy, ale to też zaraz wam o tym wszystkim opowiem. No i skończę może to, to o czym mówiłem, bo kurczę, e, jakoś tak strasznie szybko zmieniłem temat. I tak jak mówiłem, no przez ten tydzień tam wrzucałem dla was materiały, wszystko było ładnie, e, dzięki za waszą aktywność. E, no i teraz tak, jeżeli chodzi o sam wyjazd, to w niedzielę wyjechaliśmy, jechaliśmy do Szklarskiej Poręby cały, e, cały dzień, tak naprawdę cały dzień gdzieś około dziewiętnastej, dwudziestej dopiero e, byliśmy na miejscu e, i, i po tym czasie tam się poszliśmy do pokoju, rozpakowaliśmy się i tak dalej, przygotowaliśmy się już na kolejny dzień i kolejnego dnia z samego rana ruszyliśmy na stok. Niestety miałem takiego pecha, że po dwóch czy trzech godzinach jazdy a naderwałem sobie jakieś, jakieś mięśnie, naderwałem sobie jakieś tam, już nie pamiętam dokładnie co to było i no i miałem kontuzję, nie mogłem jeździć, po, po trzech godzinach wróciłem do pensjonatu, tam dostałem jakieś tam maści, nie maści i, i sobie musiałem tą nogę smarować. No tak mnie bolało, że naprawdę nie mogłem praktycznie nic zrobić. Siedziałem w pensjonacie właśnie cały poniedziałek, właściwie połowę poniedziałku, potem we wtorek też dalej ta, ta noga mnie bolała, więc też nie poszedłem na stok, ale na szczęście po tych właśnie dwóch dniach przerwy mi przeszło i w środę z powrotem ruszyłem na, na deskę. Kurde, ja się muszę tutaj, wiecie co, zrobić sobie kamienny kilo, bo nie będę tym shitem, e, tym shitem tutaj kopał. Okej, zrobię sobie szybko i, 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 i szukamy zaraz żelaza. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć chociaż, e, chociaż trochę tych, tych, bo no może być problem, może być problem, zobaczymy jak to będzie. Tak mówię, no po trzech dniach e, z powrotem już, już, już mogłem, e, mogłem jeździć, tylko że zamiast w Szklarskiej Porębie to pojechaliśmy do Harrachowa. Jeździliśmy w Harrachowie w, we wtorek, środę i w czwartek, bo w Szklarskiej Porębie warunki były no, tro, troszeczkę słabe, żeby nie powiedzieć, że tragiczne w, w pewnym momencie, ale warunki były słabe, w Harrachowie było o wiele lepiej, tam do Czech mieliśmy właśnie dwadzieścia kilka kilometrów, więc, a, więc całkiem spoko. No i tam, tam było naprawdę fajnie, pogoda była super, warunki były super, ponagrywałem sporo materiału z GoPro, więc na pewno też wam to E, tutaj potem e, jakoś tam pokażę, być może zmontuję jakiś filmik czy, czy coś, jeszcze będę musiał się e, zastanowić. E, no i właśnie przez te dni, trzy dni jeździliśmy w Harrachowie. Tam też właśnie e, jeden z, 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 mo- z, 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 z Tam też właśnie jeden z uczestników obozu e, niestety miał delikatny wypadek, złamał sobie rękę, bodajże coś tam, coś tam ma właśnie ręką, złamał sobie rękę, całą twarz miał e, właśnie jakoś tam poź- pozdzieraną, szwy na twarzy i tak dalej. E, I okazało się właśnie, że ta osoba, która, która miała ten wypadek, jest moim widzem. Ja się właśnie na, na obozie o tym dowiedziałem. Także Szymon, pozdrawiam cię, jeżeli to e, oglądasz. Nieciekawie to wyglądało, ale na szczęście zakończyło się całkiem e, dobrze. Pojechał tam do szpitala, na szczęście poza tą złamaną ręką nic mu się więcej nie stało, więc, e, więc całkiem spoko. E, no i w związku z tym właśnie, że Szymon był w szpitalu w Czechach tam cały, cały dzień, e, to w sobotę, czyli już ostatni dzień jazdy, jeździliśmy w Szklarskiej Porębie, bo trzeba było go odebrać, tam e, nasi opiekunowie musieli po niego pojechać, więc, więc zostaliśmy sobie tutaj e, w tej, e, fuck, w tej Szklarskiej Porębie, no i tam jeździliśmy jakieś do, do około czternastej trzydzieści, coś, coś takiego, bo warunki niestety były kiepskie, już nie dało się jeździć, także, e, także odpowiedzieliśmy, że no, no nie ma co, jak kurde przy, przy dziesięciu, przy trzynastu stopniach jeździć na nartach to jest faktycznie już ciężko. E, no i w związku z tym wróciliśmy do pensjonatu, tam potem zaczęliśmy się ogarniać, pakować i tak dalej i w niedzielę e, właśnie tutaj wracaliśmy. Wjechaliśmy około godziny dziewiątej. E, tak, chyba około godziny dziewiątej wróciliśmy sobie tutaj do Olsztyna. E, koło dwudziestej <clears throat> byłem już <clears throat> na miejscu, także e, no troszeczkę, troszeczkę mm, tutaj jechaliśmy niestety cały dzień, tak naprawdę e, miałem już z głowy. E, no i chciałem odpocząć, także dzisiaj nie poszedłem do szkoły, nagrałem dla was ten materiał, potem będę musiał e, ponadrabiać te zaległości. Mam kurde tylko jedno żelazo, masakra, ale tutaj na, na, kolejnym, na kolejnym etapie także jest żelazo, tak, e, więc nie powinno być problemu. E, muszę ponadrabiać zaległości, muszę tutaj wszystko ogarnąć ze szkoły, e, ale mimo wszystko chciałem nagrać dla was ten materiał, żebyście właśnie zobaczyli ten tryb, żebyście wiedzieli, o co chodzi, żebyście wiedzieli, że wróciłem. E, no i, i po prostu e, tyle, także jakoś ta, ta, tak to się wszystko skończyło. Było fajnie, ogólnie cieszę się, że pojechałem. E, tak naprawdę wcale nie żałuję, pomimo tego, że warunki mogły być trochę lepiej, ale mimo wszystko sobie e, tutaj pośmigałem. Fajna ekipa była, także, e, także było śmiesznie, było fajnie i, i tyle. Za rok pewnie też mi się tak wydaje, że, e, że, że, że pojadę po raz kolejny na ten e, obóz. Dobra, moi drodzy, wracamy tutaj do, do rozgrywki. Jak widzicie, mam troszeczkę za mało tych, e, tych surowców. Postaram się tutaj coś jeszcze znaleźć, nie wiem, czy, czy mi się to uda. E, na pewno będziemy musieli dodać, dodać tutaj te surowce, to postaram się jeszcze zrobić jeszcze dzisiaj, żeby e, jakoś to wszystko tutaj w miarę, w miarę dobrze funkcjonowało. Niestety nie mam żelaza, więc nawet tego złota nie uda mi się tutaj e, wykopać, bo potrzebuję oczywiście do tego żelazny e, kilof. Poczekajcie. Ma ktoś dwa żelaza? Wiecie co, ja zapytam może? Albo wykopcie złoto.
E, bo, bo przydałoby się to wykopać, nie ma ten, nie ma... E, nie ma sensu, żeby, żeby to się marnowało. Zobaczcie, nawet nie muszę brać od, od, od kogoś kilofa, może wystarczy, że on mi to wykopie i tyle, ja sobie tam e, potem myślę jakoś e, poradzę. Właśnie, moi drodzy, jeżeli e, najważniejszym chyba, e, najważniejszą sprawą teraz na, na Levels P V P są mapy. My jak na razie mamy tylko jedną mapę, jest to właśnie ta mapa pustynna, na której w tej chwili gram. E, o, ktoś mi, o, patrzcie, ktoś mi dał faktycznie tutaj żelazo, dzięki wielkie. E, jest to mapa, mm, jest to jedyna mapa, którą tutaj mamy i w opisie pod tym materiałem znajdziecie link do tematu na forum, e, gdzie macie dokładnie opisane, co zrobić, aby zbudować dla nas mapę. Takie mapy możecie dla nas budować. Jest to na takiej samej zasadzie jak, jak mapy do The Walls, jak mapy do e, Skywarsów, więc jeżeli macie ochotę, to możecie śmiało te mapy tutaj dla nas budować. Jeżeli mapa nam się spodoba i dodamy ją na serwer, to e, dla wszystkich osób, które brały udział przy budowie tej mapy, e, damy super V I P na sześćdziesiąt dni. Chyba że mapa byłaby jakaś, nie wiem, bardzo dobra, jakaś bardzo, jakaś super epicka, to wtedy myślę, że możemy dać nawet na, e, na jakiś tam dłuższy okres czasu, bo, bo mapy do Levels P V P robi się chyba najdłużej z tych wszystkich, które, e, które tutaj... Z tych wszystkich minigierek, które mamy w tej chwili na serwerze, nie? Ale taka możliwość jest. Ja tam widziałem, że, że niektórzy już te mapy robią, bo pisałem z ludźmi tutaj właśnie na serwerze. Także niedługo pewnie te mapy jakieś nowe się pojawią. Mam nadzieję, że uda nam się dodać te mapy, bo, bo jeżeli dodamy, to na pewno urozmaici nam to... Wow, rozgrywkę! Patrzcie, ktoś mi dał tutaj... Dzięki wielkie! O, na szczęście tutaj moi e, współtowarzysze mnie ratują e, z opresji, bo kurde, naprawdę jest ciężko. Mamy bardzo mało... Bardzo mało surowców, ale wydaje mi się, że wygramy, bo, bo jest nas najwięcej. siedem osób w, w mojej drużynie, w teamie trzecim cztery osoby, w teamie drugim trzy, a w teamie pierwszym tylko dwie osoby, także e, powinno być spoko, powinniśmy chyba to wygrać, także, e, także fajnie, no tak jak mówię, no brakuje nam tych mapek, mam nadzieję, że, że zachęcimy was, żebyście to zrobili, e, bo chyba fajnie zobaczyć taką swoją mapę, nie, na serwerze, tak mi się przynajmniej wydaje, że, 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 że fajnie... że fajnie zobaczyć mapę, tym bardziej, że serwer się coraz bardziej rozwija, coraz więcej osób tutaj jest, także no zachęcam, jeżeli macie ochotę, jeżeli macie chwilę czasu, to, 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 to za-, zawsze możecie spróbować i kto wie, być może uda wam się zrobić taką mapę, która nam się spodoba i którą po prostu damy tutaj na, na nasz serwer. Dobra, sporo mamy już tego, e, zrobimy sobie na pewno hełm, zrobimy sobie na pewno buty i wiecie co, przydałby mi się jeszcze jakiś kurczę diaks tutaj na miecz. To by, to by było całkiem spoko, postaram się jeszcze coś tutaj znaleźć, zobaczymy, czy mi się uda. Czasu mamy sporo, także, także, także nie ma co się martwić. Na kolejnym etapie będziemy sobie wszystko przepalali, tam będziemy mieli czas, żeby się przygotować, więc na razie tutaj nie będę nic takiego robił. Tutaj skupię się tylko i wyłącznie na, na zdobywaniu właśnie tych surowców. Kurczę, rozwalił mi się już... A mój kilof, będę kopał jak na razie żelaznym, chociaż zaraz wydaje mi się, wiecie co, będzie trzeba zrobić sobie kamienny, bo, bo będzie ciężko właśnie z tym e, znalezieniem tego wszystkiego. Dobra, może pokopiemy tutaj obok niego. We dwójkę będzie nam chyba raźniej. E, no i teraz tak, czekajcie, muszę zrobić sobie tutaj... Sobie zrobię z tego same deski. Raczej ta, te, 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 te logi mi się tutaj nie przydadzą już. E, I węgiel, ja gdzieś miałem chyba węgiel, kurczę, albo ktoś mi zabrał go. A, chyba, chyba wiecie co, ktoś mi jednak tutaj ten mój węgiel zabrał, także trudno, no. Będę kopał może e, tutaj. Lorus.
Masz wę- węgiel. Albo pochodnie. Ja bym chciał, wiecie co, ten węgiel albo pochodnie, bo ja zdaję sobie sprawę, że... O, jest tutaj węgiel. Że wy mało widzicie, bo na YouTubie strasznie jest to przyciemniony ten obraz, także e, postaram się to jakoś tutaj zadziałać. Dobra, okej, mamy, mamy już tutaj pochodnie, także nie ma... Nie musimy nawet ym, o nie prosić. Sami sobie tutaj, jak widzicie, e, poradziliśmy. Dobra. Okej, zrobimy sobie tak. Mamy jeszcze dwie i pół minuty, także sporo czasu. Wydaje mi się, że powinniśmy się ze wszystkim tutaj wyrobić. Fajnie, jakbym znalazł właśnie tego, ten jeszcze jeden e, diament, to by mogło nam strasznie tutaj pomóc. Ktoś tutaj coś ode mnie chce. Zastanawiam się, co on może, co on może tutaj ode mnie... Aha, już nic. I, czy, czy już nic nie chce. Nagle, nagle ten... Nagle mu się odwidziało. Ogólnie powiem wam szczerze, że ciężko jest tak właśnie wrócić po tygodniu do nagrywania, bo jakoś tak wychodzi człowiek z, z sprawy i, i ciężko jest później się chyba do tego przyzwyczaić. Ja mam mimo wszystko tyle dobrze, że ja potrafię tak gadać non stop bez przerwy, także to mi jakoś tam chyba pomaga to wszystko e, komentować, ale, ale zawsze jak zrobię sobie jakąś tam dłuższą przerwę, jak jestem na jakimś obozie, feriach czy, czy czymkolwiek, to e, potem ciężko, ciężko jest mi się przyzwyczaić. Wystarczy, wystarczy, że chyba nagram dwa, e, dwa, jakieś dwa materiały, to wtedy już powinno być całkiem mm, spoko, ale, ale tak jak mówię, no zawsze ten pierwszy odcinek jest taki, e, taki dziwny, troszeczkę chaotyczny pewnie, także jeżeli mi się plącze język, czy, czy mówię to, co, coś tam bez sensu, to wybaczcie, no ale e, tak jest, tak jest, wy pewnie tego nie wiecie, bo e, ciężko jest to odczuć, jak się nie nagrywa, ale, ale coś takiego właśnie jest, na takiej zasadzie to wszystko działa i o! Wow, dał, dał mi złoto i no i trzeba po prostu się do tego przyzwyczaić, trzeba z powrotem wrócić do, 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 do systematycznego wrzucania filmów i wtedy na pewno będzie dobrze. Kurczę, wiecie co, ja się zastanawiam, czy dam radę coś jeszcze tutaj wykopać. Raczej może być ciężko, mi się wydaje. Zaraz tutaj ten. Już nie potrzebuję. Okej, już nie potrzebuję. Może być ciężko, także... E, także trzeba uważać. Tym bardziej, że kończy mi się głód. Zobaczcie, już, już mam tylko jeden głód. Ja to miasto przepalę sobie może na kolejnym etapie. Bo tutaj chyba już wiecie co, nie ma sensu. Jeszcze spróbuję jakoś może pokopać w tą stronę, bo widzę, że tutaj chyba nikogo nie było. Mamy węgiel, mamy lapis lazuli i może jeszcze jakiś diament? Przydałby się, przydałby się diament. Jeżeli będziecie budować mapy, to właśnie zwróćcie uwagę, żeby, żeby dać tych surowców troszeczkę więcej, bo jak widzicie, e, no ta, ta, jak jest tyle, to, to jest ciężko. Trzeba tam później się dogadywać z drużyną i tak dalej. O, tutaj Lorus kopie. Lorus! Moje złoto! Złapałem je? Chyba, chyba udało mi się złapać. Dobra, wychodzimy na górę, bo czas się powoli tutaj e, kończy. Jakby tutaj, wiecie co, wyjść, jeszcze się zastanawiam. O! Może zrobimy sobie coś takiego. Wypłyniemy stąd. Tak powinno być chyba całkiem łatwo, o ile tylko uda mi się nie utonąć. Nie, damy radę. To jest całkiem, e, całkiem blisko do powierzchni, więc, e, więc spoko. Dobra, trzynaście sekund i otwiera się kolejny etap. Na tamtym etapie już się będziemy przygotowali do walki. Ja zobaczę, czy... Tak, można już skakać, okej, sześć sekund zostało. No i spoko, zobaczcie, tutaj jest sporo miejsca, sporo piecyków, sporo tego wszystkiego, także e, możemy się już skupić na, na przepalaniu. Ja zrobię swoje piece, żeby nikt się do nich nie dostał. Okej, trzy powinny nam chyba na razie wystarczyć. E, no i teraz tak, po kolei, tutaj damy sobie jedzenie.
Tutaj damy sobie żelazo, a tutaj damy sobie złoto. Złoto będę przepalał e, deskami, bo, bo jak widzicie, jakoś tak słabo z tymi e, surowcami. Przydałby się jeden diament, ale wiecie co, nie będę prosił, bo, bo pewnie każdy ma z tym problem. Zrobię sobie po prostu e, miecz żelazny. To, to powinno mi chyba e, mimo wszystko tutaj jakoś tam wystarczyć. Zobaczymy, ile będę miał tych, tych surowców. Ewentualnie się potem e, z kimś podzielę tymi, e, tym złotem albo tym żelazem, bo tego mam chyba tutaj właśnie teraz najwięcej. E, także damy radę. No właśnie tutaj y, liczy się właśnie gra drużynowa, wiecie, bo e, bez gry drużynowej będzie ciężko. Także pamiętajcie, żeby pomagać swoim kolegom, żeby jak potrzebują czegoś, to dawać im te itemy, bo, bo wtedy po prostu będzie łatwiej wam to, e, to wygrać. I, i wydaje mi się, że coś takiego powinno być całkiem e, spoko. Oczywiście niedługo, tak jak, mm, tak jak mówiłem albo i nie mówiłem, dodamy e, itemy stałe i itemy jednorazowe, także dajcie znać w komentarzach, jakie itemy chcielibyście tutaj zobaczyć. Dzięki za potkę w ogóle. E, dajcie znać, jakie itemy chcielibyście zobaczyć, bo e, sam tutaj właśnie się teraz zastanawiam. Wy wygraliście w to więcej, więc pewnie wiecie, co jest potrzebne, co tutaj się przyda, także e, dajcie znać, co chcielibyście tutaj, mm, co chcielibyście tutaj zobaczyć, jakie itemy stałe, jakie itemy jednorazowe. Ja to wszystko e, zobaczę. Wystarczy, że napiszecie, nie piszcie już ceny, wystarczy, że napiszecie, jakie itemy i, e, i tyle. Ja wezmę to na pewno pod uwagę. Dobra, nie chcę im tego zabrać. E, mamy już tak, mamy już tutaj miecz, no i teraz jak my to zrobimy? Zrobilibyśmy sobie może klatę, to zostanie nam trzy, nie, to tak nie zrobimy. Zrobimy sobie spodnie i zrobimy sobie buty. O, tak, tak będzie chyba najrozsądniej. Zrobimy sobie spodnie, buty, a z tego zrobimy sobie klatę i zrobimy sobie jeszcze hełm, dobra. To chcę trzy złota. Zaraz zobaczymy. Na pewno jakiś chętny się tutaj znajdzie, tak mi się przynajmniej wydaje. Leman, gdzie jest Leman? Szukamy Lemana. Jest tutaj Leman. Proszę ciebie bardzo, łap. Okej. Ktoś tam złapał, nie, nie wiem, czy to on, czy nie, ale, ale ktoś na pewno to ma. E, oddam jednego diaksa. Oddam jednego diaksa. O, mister Dirt. Ja mam jedzenie. Dasz diaksa? Może się wymienimy, diaks za jedzenie. E, wtedy ja bym miał diamentowy miecz, a on by miał jedzonko, to było całkiem chyba e, spoko, tak mi się wydaje. Dobra, zgarnę to. Okej, rzucę mu tak. Masz? Czy, czy zabra zabrał mu? Dobra, ma, okej, także spoko. Ja mam tutaj dwa diaksy, także zrobię sobie diamentowy miecz. No i super, i wszyscy jakoś tam chyba e, zadowoleni. Lorusowi damy miecz żelazny. A, Lorus ma, dobra, to nie chcę. Kto chce żelazny miecz? Zobaczymy, zobaczymy, kto, kto go potrzebuje. Na pewno, na pewno ktoś chętnie się znajdzie tutaj, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie? Nikt nie chce? A, dobra, trudno. To w takim razie możemy sobie zenchantować tutaj e, te nasze itemy. Nie mamy zbyt dużo expa, <laughs> smite jeden, knockback jeden, o kurczę. Więc ja sobie może zostawię ten, ten, e, ten, ten żelazny miecz, bo kto wie, być może się przyda. Tam już strzelają do siebie z łuku. Także trzeba być czujnym. Trzeba być czujnym. Zro dobra, zenchantuję sobie to Projectile Protection. Kurde, bardzo słabo. Bardzo słabo, z tym nie mamy już więcej expa, no także trudno. E, Potion of Sweetness, o!
To, to nam się może przydać, także ustawimy sobie to e, jakoś tak w miarę sensownie. Wyrzucę te itemy, które nie będą mi tutaj już jakoś specjalnie potrzebne. Chociaż kurczę, te strzały mogę sobie zostawić, wiecie? Szczerze mówiąc. Dobra, to sobie dam tutaj, żeby czasem przez przypadek nie wrócić do lobby. Pamiętajcie o tym, żeby nie naciskać tego zegarka, bo może to się źle skończyć. E, No i dobra, jesteśmy chyba przygotowani, została minuta i czternaście sekund. Zaraz chyba będziemy mogli skakać na dół. Dobra, ktoś tutaj sobie już, już poleciał. Mamy całkiem ładne kół. Udało się tutaj jakoś to wszystko fajnie zorganizować, także myślę, że damy radę. Sześć osób w naszym teamie, e, więc mamy największe szanse na, e, na zwycięstwo. Dobra, czekamy jeszcze, czekamy jeszcze minutę, musimy sobie tutaj e, zaczekać, także jeszcze sitr0x, ja chodź do góry i rzuć. Co on chce? Trudno, aha, tutaj jest trudno celować do dziury, tak? Tak piszecie. Jezu, żebym tylko nie zginął. Dobra. Chodź do dziury i... Łap! Łap mieczyk, dobra. Wiecie co, ja też sobie może skoczę do tej dziury już. Stać na środku. Uuuu! Fuck! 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 Nie, nie, nie. Nie, nie trafiłem do tej dziury. Czemu ona jest krzywo? Oh my god, dobra, moi drodzy, wiecie co, ja, ja teraz zrobię krótkie cięcie, postaram się zagrać kolejną rundkę, bo nie chce mi się tego już po raz kolejny opowiadać. Zagram całą rundkę, przygotuję się, zobaczymy, jakie będę miał itemy e, i widzimy się na ostatnim etapie, dobra? Zagram sobie kolejną arenę, bo chciałem pokazać wam też walkę na dole, ale jak widzicie, kurde, nie dało mi się, nie udało mi się tam trafić, było blisko, niewiele zabrakło, ale no nie udało mi się. Dobra, także zagram sobie jeszcze szybko jedną rundkę, e, to będzie, będzie już troszeczkę inna, będę miał inne itemy i tak dalej, ale zagramy sobie, zawalczymy sobie, pokażę wam tą walkę i, i tyle, także e, widzimy się po króciutkim cięciu. Okej, moi drodzy, także witam was po króciutkim cięciu. E, no i tak, zobaczcie, co mi się udało zebrać. Mam wykopanego jednego diaksa, nikt mi go nie dało, tylko udało mi się go wykopać. Mam jedenaście złota e, oraz pięć żelaza. Troszeczkę mniej chyba niż w poprzedniej rundzie, aczkolwiek mm, to wszystko zostało wykopane przeze mnie, także jestem tutaj jak najbardziej zadowolony. No i zajmujemy się teraz przepalaniem e, i przygotowaniem do, e, do, do, do walki. Mam nadzieję, że teraz uda mi się nie zginąć. Jak widzicie, musicie uważać tam. E, pamiętajcie o tym, żeby... Żeby, żeby trafić w tą dziurę. Ja postaram się jeszcze tę mapę jakoś tak przerobić, żeby, żeby nie było takiego problemu, bo, bo to może, to jak widzicie, to może uprzykrzać grze i po prostu zniechę- uprzykrzać grę i zniechęcać do, do grania. Tak, tak, tak po prostu. Team mam podobny do poprzedniego. Sporo osób, z którymi grałem wcześniej, są tutaj teraz razem ze mną, także całkiem spoko. No i mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Niestety nie jesteśmy jedynym teamem, który ma tutaj pięć osób. Team drugi ma też, jak widzicie, też pięciu członków, także może być z nimi ciężko. What the fuck? mister Dirt, zobaczcie, co mi dał. No dobra, skoro dał, to nie będę narzekał. <laughs> Trochę mi głupio zbrać ten diaks od niego. Dobra, wiecie co, ja im, ja im też dam może e, potem jakieś itemy. Zrobię sobie tutaj e, diamentowy miecz, okej. Łap, czekajcie, o może... Leman, potrzebujesz coś? Właśnie, on widzicie, on coś py- pyta, czy coś mam. Ja z chęcią mu e, dam jakieś itemy.
Diaksa niestety nie mam, Lorus. Nie mam. Także bardzo mi przykro. Spróbuję tutaj od razu, wiecie co, zenchantować to sobie. Sharpness jeden ekstra! Czyli nawet lepiej niż, niż w poprzedniej rundce. A... Czego on nie potrzebuje, tak? Dobra, zaraz zobaczymy, zaraz e, postaram się mu coś tutaj dać. Ja sobie, wiecie co, może zrobię... Będę miał tak, będę miał jedenaście złota. Z jedenastu, jedenastu złota mogę zrobić sobie spodnie i buty i hełm, kurde, wystarczyłoby mi na cały secik. Ale oddamy mu to, wiecie? Zrobimy ten secik i mu, i mu go oddamy. To tak możemy chyba, e, myślę, zrobić. Okej, tutaj mamy spodenki. Chodź, Leman. Łap! Łap spodenki. Okej, ma ktoś złoto na zbyciu? Ja mam. Chodź, trzymaj! Leman, trzymaj. Okej, ciężko, ciężko tutaj będzie z tymi e, surowcami. Dobra, na szczęście mam tutaj jeszcze jakiś węgiel. Okej, i teraz damy mu jeszcze ten. A wiecie co, ja nie wiem, czy, da, czy, czy da, dawać mu to żelazo, czy nie. Tak szczerze się zastanawiam troszkę. Um, hmm. Zrobię sobie hełm. Nie, wiecie co, dam mu to żelazo. Chodź, łap Leman żelazo. Ła, nie ty! Łap tutaj żelazo, okej. To damy mu. Dobra, dzięki Lorus za potkę. Okej. Poczekamy, zobaczymy, czy mu to odda. Mam nadzieję, że tak. pięć, tam było pięć sztuk. Dobra, także no jak widzicie, nie mam niestety teraz całego seta, ale mam za to diamentową kratę Protection jeden, która powinna mi tutaj chyba bardzo pomóc, więc, e, więc, więc jest, jest okej. Wydaje mi się, że jest okej. Mamy mm, spore szanse na zwycięstwo, o ile tylko uda mi się trafić do, e, do tej dziury z wodą. Jak, jak nie trafię, to się chyba załamię. Już czwarty raz tego nagrywać nie będę. Czwarty raz tego nagrywać nie będę. Dajcie jedzenie. Zaraz wam dam. Okej. Ja sobie tylko tutaj przepalę, zaraz na, też podzielę się tym jedzeniem. Wiecie co, może złóżmy tutaj na, to na dwa piecyki. Będzie wtedy całkiem... Ee, będzie, będzie wtedy szybciej to wszystko szło. Okej, z tego mi nie mogą zabierać. Kurde, uważajcie, żeby was nie zestrzelili tam. <laughs> Popatrzcie, widzicie? Trzeba, trzeba być czujnym, bo wasze życie może zostać szybko skończone. Okej, trzy. Jeszcze szybciej, szybciej! Kurde, nie będę miał zaraz czym ten, żeby przepalać, nawet nie mam żadnych desek. Ale tutaj jest ten, tutaj jest drewno, także spoko. Z tym, to, to z tym nie będziemy mieli też na pewno tutaj problemu. A nie, będziemy mieli problem. Tutaj nie możemy niszczyć tego, jak widzicie. Okej. Mamy siedem. Serio, nie możemy tego niszczyć? Zaraz jeszcze, wiecie co, aż się upewnię, bo... Aż, aż... No, no, nie przeszkadzaj mi, aż, nie, aż jestem ciekawy. No patrzcie, nie, nie możemy. W sumie, w sumie logiczne, no tutaj mamy się przygotować, tutaj już nie mamy e, nic zbierać, dobra. Okej. Daję jedzenie. <laughs> Okej, dobra. Czekajcie. Chodź, łapcie, łapcie, łapcie. Raz, dwa. Raz. A nie, ten ma, dobra. To nie, to nie chcę. Tamten chyba nie potrzebuje, bo jakoś się nie rzuca na to jedzenie.
Okej, cyk. Tutaj wszystko zabrane. No dobra. Lecimy, moi drodzy, ja się jeszcze tylko tutaj przygotuję, tak mniej więcej, żebym... Żebym za szybko nie zginął. Fuck, fuck, fuck. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Okej. Uff, udało mi się trafić. Kurde, ja nie wiem, jak ja wtedy, wtedy nie trafiłem. Szok. Szok, masakra. Dobra, okej, mamy tutaj wszystko. Tutaj mamy e, Instant Health dwa. Okej, dobra. Wiemy już mniej więcej, co to jest. Speed, wow. Kupię sobie potkę na speeda. Dobra, <laughs> ale fajnie teraz biegam. Całkiem szybko. Okej, bijemy go we, we trójkę. O, fuck! Dobra. Zje, wypiję sobie tą potkę, bo nie miałem zbyt wiele życia. Dawajcie go, dawajcie go, dawajcie go, dobra. Okej. Cóż to za pojedynek? Jest, padł kolejny, dobra. Okej. Udało mi się zabić chyba dwóch nawet, wiecie, z tego co widzę. Szukamy kolejnych ofiar. Zaraz zobaczymy, czy kogoś tutaj znajdziemy. Co to jest w ogóle? Wow! <laughs> No, nawet nie wiedziałem, że taki tomek jest w Minecrafcie. Pewnie dlatego, że nie interesuje się w ogóle tym. W ogóle robieniem e, miksturek, tak mi się wydaje. Okej, dobra. Ten tutaj będzie uciekał, ale mamy go już! Uda mi się go zabić? Padaj, padaj, padaj! Jest, padł! Nice! Mamy jego itemy? Nie, kurde, niestety nie zabrali, ale to nic, dobra. Jakoś sobie tutaj, myślę, poradzimy. Nawet bez tamtych jego itemów. Ile zostało jeszcze osób? Nas z pięciu został tylko jeden zielony. Zobaczcie, jeden zielony i uda nam się wygrać tą rundkę. Czyżby tak, to jest on! Chodźcie tutaj! Chodźcie, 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 o fuck! Okej, on będzie do mnie strzelał. A, jesteśmy w pięciu na niego, to raczej bez problemu wygramy. No i udało się, spoko, udało się zwyciężyć. Bardzo się cieszę, że nie zginąłem. Cieszę się, że po raz drugi udało mi się wskoczyć do tej dziury, bo za pierwszym razem masakra, było ciężko. Udało mi się tutaj e, zagrać kolejną rundkę, zdobyłem te surowce, no i udało mi się teraz e, to wygrać. Przepraszam was za to, że właśnie wtedy zginąłem, no, skacząc do wody, ale nie wiedziałem, że tak jest, za mało jeszcze tutaj grałem i, e, i, i po prostu nie widziałem tego problemu. Postarałem się te wszystkie błędy naprawić. Piszcie w komentarzach, co chcecie, żebyśmy jeszcze zmienili, żebyśmy dodali albo e, usunęli. My oczywiście będziemy to czytali, będziemy się tym sugerowali i będziemy poprawiali ta, nasz serwer tak, żeby był e, jeszcze lepszy. Także cóż, ja was bardzo serdecznie zapraszam na serwer, zapraszam was także do e, komentowania oraz do, do zostawienia po sobie łapki w górze. E, no i to chyba tyle, także dziękuję wam bardzo za uwagę, życzę wam udanego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia.